Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z noworocznym booktagiem, bo dopiero niedawno się w sumie zorientowałam, że taki nie pojawił się jeszcze na moim kanale, więc jest on krótki, bo ma pięć pytań, więc lecimy sobie szybko do tych pytań, które mają na celu pokazać nam, jakie są ogólnie nasze plany czytelnicze na przyszły rok, czy jakie książki chcemy przeczytać, czy cokolwiek, także już lecimy z tymi pytankami, więc go go! Pierwsze pytanie brzmi, ile książek chcesz przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? I jak wiadomo, nikt nie czyta z nas ani na wyścigi, ani na ilość. Mam nadzieję przynajmniej, że te książki nie są czytane na ilość, ale czysto po prostu z czystej przyjemności. I ja też tak właśnie czytam. Kiedyś zakładałam sobie, że chciałabym mimo wszystko przeczytać te pięćdziesiąt chyba dwie książki, ten typowy, typowa liczba na Goodreads. Ale y, to był okres, w którym ja czytałam około trzydziestu książek i nadal byłam zadowolona z tej liczby, bo czytałam te książki i y, jakby próbowałam wygospodarować ten czas, żeby chociaż po te trzydzieści sięgnąć. Później ta liczba książek, jak zaczęłam słuchać audiobooków, głównie zaczęła rosnąć. Tak w zeszłym roku sięgnęła stu kilku książek i w tym roku też chciałabym się utrzymać i te sto książek około przeczytać, bo e, to jest taka fajna liczba, że ja jestem mega dumna ogólnie z tego, ile książek udaje mi się czytać, ile książek i historii uda mi się e, przyswoić i poznać. To jest, ja jestem mega zadowolona. To nie znaczy, że jeżeli wyczytacie, nie wiem, dwadzieścia książek rocznie czy pięć książek rocznie, to znaczy, że jest źle. W żadnym wypadku, po prostu ja, jak już, wiecie, jestem na tej wznoszącej fali z tymi książkami, to chciałabym się na niej utrzymać i przeczytać po prostu jak najwięcej. Jeżeli uda mi się przeczytać, mówię, czterdzieści książek, nadal będę zadowolona i nadal się będę cieszyć, że te czterdzieści się udało, ale yy, tak, sto kilka, powiedzmy, że sto to jest taka granica, którą po prostu chciałabym, chciałabym dosięgnąć i którą idealnie by było, jakbym przekroczyła. Podaj pięć tytułów książek, które miałaś przeczytać w zeszłym roku, ale nie wyszło i planujesz nadrobić w dwudziestym trzecim. Hmm, to może być ciężkie, ale już widzę pierwszą książkę. Bo ja ją chciałam przeczytać jakoś na jesień. I to jest Kraj Niespokojnego Poranka, Pamięć i bunt w Korei Południowej. To jest reportaż o, o Korei Południowej, który był na moim radarze od bardzo dawna, ale troszeczkę, kurczę, czuję się od niego odrzucona przez to, że strasznie dużo tu jest tekstu i to jest jeden z tych reportaży, który nie ma w sumie żadnych ilustracji, żadnych zdjęć, żadnego nic, więc tu po prostu cała ta grubość to jest sam tekst, który, mówię, czasami jest napisany po prostu od marginesu do marginesu i to mnie troszeczkę odstrasza. Na pewno jest druga książka.
Po którą miałam sięgać już nie, jakby niedawno, ale z jakiegoś powodu znowu tego nie zrobiłam, po prostu czytam inne książki i jest to Battle Royale. Tą książkę na bank ja już przeczytam w tym roku, bo e, kurczę, jestem strasznie jej ciekawa i gdyby nie to właśnie, że czytam kilka innych książek teraz naraz, to na pewno bym sobie tą wielką cegłę wzięła, ale to na pewno byłaby ta książka, więc jeszcze trzy mam znaleźć, mówicie? No dobra. O tym nawet nic nie mówię, bo e, planuję to czytać od dwóch lat, więc chyba nawet nie muszę Wam mówić, że ona się znajduje na moim corocznym T B R-ze i już obiecywałam, że w tamtym roku ją przeczytam, a no nie wyszło. Co ja jeszcze bym chciała nadrobić w tym roku? Na pewno bym chciała przeczytać Fabrykę Lalek, bo prześladowała mnie ta książka bardzo mocno w zeszłym roku. Kupiłam ją, miałam od razu po nią sięgnąć, a tak się nie zdarzyło i ona dalej leży. Nie jest długą pozycją i chciałabym, chciałabym mi się z nią zapoznać. Nie wiem dlaczego w sumie ja o niej zapomniałam całkowicie, bo taka jest prawda, że po prostu odłożyłam ją na regały i zapomniałam o jej istnieniu, więc może mnie to trochę zmobilizuje do tego, żeby te książki w końcu czytać. I szukamy ostatniej. Królowa Terlingu. Bardzo chciałabym tą pozycję poznać, bo e, ja nie wiem, wy, jeżeli wy coś wiecie, to powiedzcie mi, bo coś miało powstać, czy film, czy serial o te, jakby na podstawie tych książek i ja ostatecznie nie wiem, czy to powstało, czy to nie powstało, czy ja sobie ubzdurałam. Jeżeli coś wiecie, to dawajcie znać. E, to jest fantastyka, o której ja nawet nie wiem za dużo, oprócz tego, że dziewczyna, która ma objąć tron, e, jest poszukiwana przez ludzi, którzy chcą ją zabić, więc ona musi uciekać. Coś w ten deseń. E, to jest trylogia, którą mam całą i która e, zbierała swego czasu bardzo dobre opinie. A ja, wiecie, przeczekałam ten okres i, i czekam dalej. Pytanie numer trzy. Książek z jakiego gatunku chciałabyś czytać więcej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? E, to na pewno Wam już opowiadałam w moim filmiku na temat planów ogólnie czytelniczych. Na pewno chciałabym przeczytać więcej reportaży i klasyków, bo to są te takie dwa gatunki, które bardzo cierpiały w zeszłym roku u mnie. A ja je nawet lubię, w sensie z klasyką to jest różnie u mnie, ale bardzo chciałabym poznać wiele różnych innych historii. Na pewno Tessa jest cały czas na mojej liście takich klasyków, które chciałabym przeczytać. Oprócz tego wiadomo, Wichrowe Wzgórza i Jane Eyre to też są takie dwie książki, które chciałabym, bardzo chciałabym przeczytać. Z reportaży Białe bodajże, to jest ten reportaż, o którym myślę. Tu Wam wstawię okładkę o książ- książki, o której mówię. Zuza na pewno bardzo mocno ten reportaż polecała. Teraz mi żaden inny też nie przychodzi do głowy, ale tak, to są te dwie, <clears throat> dwa gatunki, po które chciałabym sięgać więcej i których więcej chciałabym poznać w tym roku i mam nadzieję, że mi się to uda. Trzymajmy kciuki. Trzymajmy kciuki i wszystkie inne palce. Podaj trzy tytuły książek, które nie są związane z Twoimi planami czytelniczymi.
To będzie bardzo brutalne, co powiem, ale to jest książka, która bardzo często się pojawiała na moim T B R-ze. W sensie raz ja sama ją sobie wzięłam na T B R, drugim razem ona wypadła mi w losowym T B R-ze i dalej jej nie przeczytałam. I dalej nie bardzo chcę ją czytać. No oprócz tego też, kurczę, to mi się trochę kłóci z tym, co chciałabym więcej czytać w tym roku. No bo co się stało w Jonestown też nie bardzo mnie ciągnie. Mimo że jestem ciekawa tej historii, ale kurczę, już miałam podejście jedno do tej książki i nie przekonała mnie do siebie. Przez ten fragment strasznie była ciężka dla mnie do przyswojenia. I wiem, że ona później teoretycznie robi się lepsza, bo dużo osób tak mówiło, że od tego reportażu nie da się oderwać, ale z jakiegoś powodu no ja nie mogę się zabrać po prostu, więc te dwie póki co na pewno mamy tutaj motyw przewodni. I trzecia książka, to będzie ciężkie, bo tu nie ma czegoś, nie mam takich książek za bardzo, których nie chciałabym czytać. Przynajmniej nie na biblioteczce, no bo tak to wiecie. Dużo jest tu książek, które gdzieś tam stoją i gdzieś tam mam z tyłu głowy, chociaż z drugiej strony ta książka, którą kupiłam, nie wiadomo dlaczego, po prostu mnie zawołała. Raczej wątpię, żebym ja ją przeczytała. Po pierwsze zbyt szybko, a po drugie na pewno nie w tym roku, więc wydaje mi się, że ta by była, ja nawet nie wiem, o czym on, ona jest. Wiem, że to jest chyba pierwsza książka Holly Black, którą ona napisała do bardziej takiego dojrzałego i dorosłego czytelnika, więc no powiedzmy, że tej raczej nie przeczytam, umówmy się, bo reszta książek jest raczej taka neutralna, która jak będę miała ochotę, to na pewno po nie sięgnę, tak jak ostatnio sięgnęłam po historię pszczół, bo nagle mnie naszła taka ochota, więc z innymi książkami nie wykluczam, ale te są takie, że myślę, że raczej jest bardzo słaba szansa, żebym ja po nie sięgnęła. I ostatnie pytanie, to będzie bardzo krótki ogólnie filmik, ale czasami i takie są potrzebne. Także ostatnie pytanie jest jedno słowo, motto, postanowienie na nowy rok. I kurczę, znowu mam problem, bo ja nie wiem, do końca nie wiem. Na pewno chciałabym, żeby ten kanał się trochę rozwijał, więc chciałabym ja też jakieś takie treści bardziej interesujące może dla Was e, robić, więc jeżeli Wy macie coś, co chcielibyście oglądać na tym kanale, bo czegoś Wam brakuje, to też dawajcie znać. E, na pewno chciałabym tak bardziej zaangażować się we wszystkie swoje rzeczy, w sensie nie mówię tutaj o kanale, Bookstagramie i tak dalej, bo wydaje mi się, że jak na mnie to ja jestem bardzo zaangażowana, ale ogólnie są rzeczy, które chciałam na przykład zrobić od bardzo dawna, ale gdzieś w międzyczasie tracę motywację albo po prostu porzucam to, więc chciałabym się, jak już, wiecie, wezmę się za coś, jak na przykład nauka języka, którego próbuję od paru lat, a później przerywam i nagle jest dupa, tak chciałabym się wziąć za to i chciałabym, żeby to wyszło. Więc na pewno taki rozwój, samorozwój i takie zaangażowanie we własne działania. To bym powiedziała i tak, to by było Na tyle. To był bardzo szybki book tag, więc mam nadzieję, że przyjemnie Wam się go oglądało. Mam nadzieję, że te kilka minut tutaj ze mną było dla Was całkiem fajnie spędzonym czasem. Mam nadzieję, że będziecie mieli tylko i wyłącznie miły dzień od teraz. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to do tego Was zachęcam. Tak samo do wizyty na moim Instagramie, który tutaj się będzie wyświetlał. A tymczasem już Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!